Szczęść Boże, kochani, witajcie serdecznie. Kolejny tydzień naszej formacji. Wielkimi krokami zbliżamy się już do końca podręcznika, ale na razie jesteśmy po e, kolejnym tygodniu, który tak naprawdę e, zamyka nam bardzo wyjątkowa i ważna postać, a mianowicie postać e, świętego Ojca Pio. E, Święty bliski naszemu sercu z kilku powodów, z tego względu, że jest to współczesny nam święty, żyjący całkiem nie tak dawno. Kolejna jego bliskość polega na tym, że no, często się modlimy za jego wstawiennictwem i poza tym w naszej wspólnocie parafialnej tutaj też posiadamy jego relikwie, więc tym bardziej ta postać jest dla nas kimś, kimś wyjątkowym i kimś niesamowitym. Święty Ojciec Pio, owszem, nieco troszeczkę dalej mieszkał niż w Polsce, mieszkał we Włoszech, z Włoch pochodzi, z północnej części, ale postać niesamowicie ważna z tego względu, że święty, który nie tylko zostawił nam wyjątkowe rzeczy, wyjątkowe słowa, ale przede wszystkim postawa jego życia wobec tego, co go spotykało. Mistyk, stygmatyk, wyjątkowy spowiednik, wyjątkowy kapłan, wyjątkowy zakonnik. Z pewnością te wszystkie cechy w połączeniu, no właśnie, tworzą tą świętość, którą w świętym Ojcu Pio możemy, możemy zobaczyć. Eee, Dlaczego tak ważna postać? Dlaczego taka wyjątkowa? Po pierwsze, święty Ojciec Pio uczy nas sposobu cierpienia bez zrozumienia. W ogóle myślę, że święty Ojciec Pio uczy nas właśnie, w jaki sposób przeżywać cierpienie w takim duchu chrześcijańskim. To jest coś niesamowicie ważnego. On też był bardzo niezrozumiany ze względu na to, czego doświadczył. Pojawienie się stygmatów tak naprawdę nie dało mu rozgłosu, tylko dało mu jeszcze większy problem na początku. Był niezrozumiany przez braci, wszyscy go osądzali, oskarżali, że sam siebie okalecza tylko i wyłącznie po to, żeby przykuć wokół siebie uwagę. Przełożeni nie chcieli przyjmować do wiadomości, że są stygmatykiem. Same problemy byśmy powiedzieli. Więcej, jemu jako księdzu, jako zakonnikowi zakazano publicznie sprawowania Eucharystii. To jest dopiero jakby zakazano mu głoszenia kazań. Same, same trudne rzeczy. Byśmy moglibyśmy powiedzieli, no jawna niesprawiedliwość. A święty Ojciec Pio w tym wszystkim uczy nas pokory. To jest coś niesamowicie ważnego, że pomimo cierpienia on był dalej pokorny i posłuszny. I on właśnie z tego wszystkiego wyszedł obronną ręką, bo później zaczęło się naprawdę okazywać, że to, co doświadcza i to, co się dzieje w przypadku Ojca Pio, że to są prawdziwe rzeczy, że on naprawdę jest stygmatykiem, że naprawdę ma możliwość właśnie takiej bliskiej, żywej relacji z Panem Bogiem.
Kolejna rzecz to jest taka niesamowita teologia krzyża, jaką pozostawia nam święty Ojciec Pio, e, który skupia się wokół krzyża, ale nie po to, e, żeby odkrywać cierpienie, ale po to, żeby odkrywać nadzieję płynącą z krzyża. I to jest chyba, myślę, taki jego niesamowicie głęboki rys duchowości, który jest potrzebny nam wtedy, kiedy doświadczamy jakiegoś cierpienia. Krzyż nie jest po to, żeby widzieć w nim cierpienie, ale jest po to, żeby widzieć w nim nadzieję. E, nadzieję, że to cierpienie, które teraz przeżywamy, że to, co się dzieje, może posłużyć czemuś większemu, jeżeli pozwolimy w to wejść Panu Bogu. Jeżeli Panu Bogu oddamy jakby tą sprawę i tą przestrzeń, którą przeżywamy. To jest niesamowicie ważne. Myślę, że to dotyczy chyba każdego z nas. Każdy z nas w jakiś sposób cierpi. Fizyczny czy duchowy. Każdy z nas będzie cierpiał z pewnością coraz bardziej, no i bardziej będziemy starsi. Tutaj myślę już też o takim kresie naszego życia. Myślę o chorobach, których będziemy doświadczać. Myślę o samotności na starość. Pomimo tego, że mogliśmy na przykład wychować wspaniale dzieci, różnie może się zakończyć właśnie ten etap naszego życia. Niekiedy w samotności. Dlatego to jest tak bardzo ważne, żebyśmy potrafili też cierpieć. Nie dlatego, żebyśmy szukali cierpienia, nie dlatego, że cierpienie nas kręci czy rajcuje, ale dlatego, że cierpienie może być czymś, co jest przestrzenią naszego wzrostu wiary. Ale znowuż, samo w sobie cierpienie jest bez sensu, jest niesprawiedliwością. Ale właśnie z perspektywy Bożej, kiedy w to zaprosimy Pana Boga, może ono być czymś niesamowicie wyjątkowym i budującym. Dlatego niech właśnie święty Ojciec Pio uczy nas właśnie takiej dobrej perspektywy krzyża, takiego dobrego odkrycia, jaki jest właśnie sens cierpienia. Tak jak chociażby on sam cierpiał na przykładzie tego, czego doświadczał ze względu na stygmaty, na niezrozumienie całej tej sytuacji. Na pewno kolejną rzeczą, którą święty Ojciec Pio nas uczy, to jest pobożność eucharystyczna. To jest z pewnością jego umiłowanie Eucharystii i umiłowanie sakramentu pokuty i pojednania. Tutaj z pewnością jest tak naprawdę też klucz właśnie do przeżywania cierpienia. To jest Eucharystia i pokuta. Myślę, że to jest coś niesamowicie ważnego, żebyśmy odkrywali te dwie przestrzenie w czasie naszej formacji, bo z pewnością one nas też niesamowicie będą przygotowywały, chociażby później na to cierpienie, którego będziemy doświadczali, chociażby na starość. To jest bardzo ważne. Ja widzę z perspektywy bycia księdzem, że wtedy, kiedy chodzimy do chorych, kiedy odwiedzamy ich, to niestety bardzo często się okazuje, że po prostu chorzy nie potrafią przeżywać cierpienia. Że nikt ich wcześniej tego nie nauczył, a teraz myśleć o tym, czy rozmyślanie o tym, no, jest po prostu trudne.
Więc właśnie, może warto uczyć się właśnie w jaki sposób, czy uczyć się, może się też przygotowywać, w jaki sposób, no właśnie, przeżyć to cierpienie, czy te doświadczenia, które gdzieś przyjdą na nas, których będziemy doświadczali w naszym życiu, czy też w życiu naszych bliskich, bo czasami o wiele większym cierpieniem jest to, że patrzymy na to, jak ktoś cierpi. Nie? To może być już o wiele, o wiele większy ból i o wiele większa tragedia, niż samemu doświadczyć jakiegoś cierpienia. Więc tutaj myślę, że święty Ojciec Pio z pewnością właśnie też w tym kluczu duchowości eucharystycznej, sakramentu pokuty pojednania też uczy nas, w jaki sposób można, można przeżywać cierpienie. Kochani, życzę Wam dobrego tygodnia. Ostatni tydzień formacyjny nam pozostał. Eee, miewajcie się dobrze, niech faktycznie nasi święci jak najlepiej to właśnie wpływają na ten nasz osobisty rozwój duchowy. Życzę Wam dobrych takich wzlotów duchowych w tym czasie. Więc wszystkiego dobrego dla Was. Zostańcie z Bogiem. Do zobaczenia, do usłyszenia.